Past simple i present perfect. Różnice między tymi dwoma czasami i kiedy ich używać. Wydaje się to bardzo trudne, bo to są zwroty, których nie możemy przełożyć na język polski w sposób bezpośredni. Oddemonizujmy to. Zróbmy to bardzo prosto. Różnica między past simple. I did it. Oznacza to, że zrobiłem to. I visited London five years ago. Odwiedziłem Londyn pięć lat temu. Sprawa jest prosta. Czas jest linearny, ponieważ rozumiemy, że to się gdzieś tam kiedyś wydarzyło w przeszłości, a w naszej głowie jest przeszłość, teraźniejszość, przyszłość. I ta linia jest w naszej głowie i w związku z tym widzimy to na początku tej linii. Gdzieś tam pięć lat temu. Sprawa jest prosta. Używamy tego czasu wtedy, kiedy chcemy powiedzieć o czymś, że coś się wydarzyło. Jeżeli chcemy powiedzieć, że coś się wydarzyło w przeszłości, ale teraz to, co się dzieje, niejako odczuwa to, co się wydarzyło w przeszłości. Czyli przeszłość ma wpływ na to. To wtedy użyjemy czasu present perfect, czyli powiemy I have done it. Ale to tłumaczenie nie jest takim tłumaczeniem, które można klarownie zrozumieć. Ale teraz, proszę Państwa, przekaz od Jana Kałuży, mojego partnera i współtwórcy metody Sarneckiego Kałuży. Otóż myślcie Państwo o czasie present perfect jako o czasie teraźniejszym. Tak, my mówimy o tym, co się dzieje teraz w naszej głowie. I have done it oznacza to, że teraz jest coś u mnie, co wynika z tego, co było w przeszłości. I na przykład, jeżeli ja swojej mamie, małżonce, swojemu koledze powiem I have done it already, to znaczy, że w teraźniejszości ja czegoś nie muszę zrobić, bo już to zrobiłem. Ale jeżeli ja chcę powiedzieć I did it, ja to zrobiłem, no to wtedy możemy powiedzieć when, no powiemy three days ago. Ale ja punktowo tylko opisuję, że coś się wydarzyło w przeszłości. Czyli jeżeli coś ma powiązanie, uwaga, present perfect jest achronologiczny, ponieważ my zaczynamy teraz i cofamy się, bo my mówimy o teraźniejszości, my chcemy podkreślić teraźniejszość. To wciąż nie jest bardzo klarowne, ale wejdziemy w tą klarowność za sekundę.
Popatrzcie się Państwo, jaka to jest różnica. I saw that movie. Co to oznacza? See, saw, seen, tak? I saw that movie oznacza widziałem, obejrzałem ten film. I co to znaczy, co to zdanie oznacza? Że ja kiedyś go obejrzałem. Ale uwaga, jak ja powiem I have seen that movie, to oznacza, że ten film jest w mojej głowie, ja go pamiętam, jestem w stanie go opisać, coś z tego wynika. I saw that movie oznacza, że gdzieś, gdzieś kiedyś widziałem, ale nie komunikuję niczego więcej. Jeżeli ja bym chciał powiedzieć w tym momencie, nawiązać kontakt z tą osobą, to musiałbym zapytać, do you remember it? Czy ty pamiętasz? Ktoś powiedział do mnie, I saw that movie, a wtedy mówię, do you remember? Bo z tego zdania I saw that movie nie wynika, czy on pamięta, czy nie. Wynika tylko, że on obejrzał ten film. Ale jeżeli ktoś powie, I have seen that movie, to ja już pytania do you remember it nie będę zadawał, bo I have seen, present perfect, oznacza, że w mojej głowie ten film jest teraz. W związku z tym, jeżeli ja powiem I have never seen that movie, oznacza, że w mojej głowie tego filmu nie ma i w związku z tym, albo z kontekstu będzie wynikać, chcę go zobaczyć, albo yy, jestem zainteresowana, żeby pójść, albo nie znam go i właśnie ci komunikuję, że w teraźniejszości ja tego filmu nie mam w głowie. Jest to inne spojrzenie na present perfect. I teraz, jeżeli ktoś powie I have heard Christopher speaking on YouTube, I have heard. Co to będzie oznaczać? To jest perfect, present perfect. Hear, prawda? I have heard. Słyszeć. Słyszałem Krzysztofa na YouTubie. Co to oznacza? Że słyszałem, wiem, o czym mówił. Ale jeżeli ktoś by powiedział a, I heard him five months ago, to nie wiadomo, czy w ogóle ktoś pamięta, kto to jest, ten Krzysztof, czy co on mówił wtedy i tak dalej. I wtedy możemy zapytać, do you remember what he was talking about? Czy ty pamiętasz, o czym on mówił? Ale jeżeli ktoś powie, I have heard him, oznacza to, że ktoś pamięta. Na ekranie widzicie Państwo link, adres, pod którym znajdziecie Państwo bezpłatny materiał, który wzmocni Wasz język angielski, rozwinie Was w konwencji metody Six Pack English i metody Sarneckiego Kałuży.
W opisie także znajdziecie Państwo link. A póki co życzę Państwu wszystkiego najlepszego. Zapraszam do subskrypcji tego kanału i życzę powodzenia. Good luck. Krzysztof Sarnecki, Quest for English.